Nowy dodatek z kartą Pikachu, która na premierę jest warta prawie dwa tysiące złotych. Miał już swoją premierę i dlatego dzisiaj, jak to zawsze na tym kanale, otworzymy sobie E T B K. Ale tym razem nie jednego, nie dwa, nie trzy, a cztery E T B-ki. Zobaczymy, jakie karty uda nam się wydropić i mam nadzieję, że poleci dzisiaj ta przepiękna karta z Pikaczem, albo jakiekolwiek karty z Pikaczem, albo w ogóle jakiekolwiek piękne karty, które oczywiście omówimy w dzisiejszym materiale, więc oglądajcie do końca, żeby zobaczyć, co takiego uda nam się wydropić. Zobaczmy, jak się przedstawia i zaraz przejdziemy do otwierania wszystkich boosterów z tego dodatku. Let's go! Lecimy, jak już powiedziałem, z pierwszym E T B-kiem. Otworzymy sobie, zobaczymy, co takiego kryje się w środku, czy jest ten E T B wart zakupu, czy jest to coś, co jest wartego naszej uwagi. Sprawdzimy to. Jak już możecie zauważyć, jest tu przepiękny Pikachu na samym środku z swoją terastalizacją, tym swoim żyrandolem. Zobaczmy, jak wygląda. Nie będziemy omawiać karcioszek, które znajdują się w środku, bo już to zrobiliśmy na materiale przedpremierowym. Jeśli nie widzieliście, to serdecznie Was e, zapraszam do tego materiału, gdzie otwieraliśmy prepaki z tego właśnie oto dodatku, a my po prostu wgryźmy się temacik. Zobaczmy, jak to wygląda. Boosterki oczywiście są. Proszę bardzo, tak się przedstawiają, ale odkładamy je na bok. Kostki nie są warte uwagi, poza tą jedną dużą, która oczywiście jest w kolorystyce tego dodatku. Są tutaj również znaczniki statusu, które nas nie interesują. Energię. Stypa, stypa. O, proszę bardzo, ale to jest coś nowego, bo koszuleczki z tego oto dodatku tym razem nie mają Pokemona z okładki. Mają piękny znaczek pioruna. I powiem wam, że tego nie wiedziałem i jestem naprawdę pozytywnie zaskoczony. I to mi się podoba. Ja się zakochałem. Ej, naprawdę nie wiedziałem. Fajna inicjatywa. Zobaczmy, czy tak samo wyglądają te przedziałki, ale jest jeszcze promeczka oczywiście naszego Elektroda. Czekajcie, otworzymy sobie. Zobaczmy w pierwszej kolejności. Nie, tutaj te przedziałki mają Pikacza. Pięknie się błyszczą, ale kurczę, szkoda, że nie mają tego pioruna. Ale tutaj, o, kurczę, to byłoby dużo lepsze posunięcie. Pokémon Company, więcej takich akcji. To był świetny pomysł, żeby coś takiego wprowadzić. Chciałbym widzieć czegoś takiego częściej. Dobrze, że z drugiej strony chociaż jest ten piękny piorun. Kurde belemole. No i sprawdźmy promeczkę. Nie dość, że ta karta Magnetona jest bardzo grywalną karcioszką, więc warto ją mieć. To jeszcze dodatkowo ma tego pięknego, psychodelicznego arta. Yeah. I mamy promeczkę do mojej kolekcji Promex E T B. Promeczka, jak i Cały wizerunek E T B K jest naprawdę dobry i muszę powiedzieć, że w porównaniu do wielu innych setów zasługuje na naprawdę wysoką ocenę, ale odpuszczę sobie tutaj już oceny punktowe, bo jestem w nich bardzo niespójny. A teraz otwórzmy resztę E T B ków, wyciągnijmy boostery i zobaczmy, co uda nam się takiego trafić. No i mamy to, otworzyłem wszystkie cztery E T B-ki, nie różnią się za specjalnie niczym, sprawdzałem specjalnie, czy może jakaś promka była gorzej wydrukowana od innych, ale nie widziałem żadnych odstępstw od normy, więc cieszę się, widzę, że tutaj jeśli chodzi o jakość produktu, jest ona jak najbardziej satysfakcjonująca. Przede mną w tym momencie mamy trzydzieści sześć boosterów, które właśnie w tym momencie na premierę tego dodatku sobie otworzymy. I oglądajcie do końca, żeby zobaczyć, co takiego uda nam się trafić. Lecimy. I zaczynamy naszą staweczkę od boosterka z Archaludonem, który mam nadzieję przyniesie nam tutaj coś naprawdę, naprawdę ciekawego. Macie tutaj oczywiście kodzik dla Was, a my wbijamy się w ten dodatek i zobaczmy, czy uda nam się trafić jakąś dobrą karcioszkę, może jakąś grywalną, jakąś nową. Jest tutaj naprawdę dużo kart, jak ten przepiękny Eevee, które z przyjemnością trafię i zasilę swoją kolekcję. Ale pierwszy boosterek jeszcze tego nie pokazał. Bardzo bym chciał tutaj trafić tego Executora, bo jest naprawdę, naprawdę piękną kartą, która nawet jeśli chodzi o swoją grywalność jest w miarę, w miarę spoczko. Tutaj oczywiście o kodzik dla Was i lecimy z tematem. Możecie oczywiście dać znać w komentarzu, jakie karty z tego setu Wam się najbardziej podobają, na które Wy polujecie. Proszę bardzo, jaki piękny Maushold tutaj. Jeśli chodzi o arty, no to to już mówiłem. Jestem naprawdę zachwycony, jak one pięknie wyglądają od najnowszych dodatków. Niestety w pierwszych dwóch boosterach nic takiego ciekawego nie dostaliśmy. Mamy natomiast boosterka z Latiosem i Latiasem. Pięknie to wygląda. No jeśli chodzi o arty boosterkowe, są naprawdę spoko. Fajnie, że połączyli te japońskie dwa dodatki. Możecie dać znać, co wy o tym myślicie. Ja mam nadzieję, że uda nam się tutaj na premierę trafić jakieś karcioszki, szczególnie, że dużo. O, jest kolejny psychodeliczny art. Odłożę go sobie tutaj do swojej prywatnej kolekcji, żeby od razu wsadzić do albumu z właśnie z psychodelicznymi kartami, które zacząłem powolutku tutaj kolekcjonować, żeby coś ciekawego się trafiło. No kolejne trzy pierwsze boostery, nic nie mamy. Kurde, nie zapowiada to się dobrze, ale dobra, na tyle boosterków powiem wam, że raczej spodziewam się naprawdę dobrych dropów. Szczególnie, że ostatnio robiliśmy live'a w ostatni piątek, jak co piątek, i powiem wam, że dropy były naprawdę, naprawdę dobre. Polecam wam serdecznie zobaczyć ten materiał, bo naprawdę udało nam się otworzyć tak dużo boosterków, że mniej więcej znam ogląd całego tego dodatku i wiem, z jaką częstotliwością karcioszki wylatują i mamy to! Jest przepiękna illustration rarka Castforma, tutaj Sunny Form. Jezus, przepiękne. Widzimy tutaj w tle resztę tutaj Castformów w swoich innych wersjach, czyli tej deszczowej, klasycznej oraz y, powietrznej. Windy Form. Już się cieszę, wygląda naprawdę ładnie, kurczę, jeszcze w tle cały ten region. O kurde, bardzo ładna karta, bardzo mi się podoba, cieszę się, udało nam się, trafiliśmy jakąś tutaj piękną, pierwszą karcioszkę, którą odkładam na boczek. Lecimy, nie śpimy, bo gdzieś tam czekają jeszcze lepsze karty. Mam taką nadzieję, ale już się cieszę. Illustration Rareki zawsze sprawiają we mnie ogromną radość, naprawdę. Uwielbiam te karcioszki. Jestem zawsze zajarany, jak uda się trafić jakąś piękną karcioszkę. Illustration Rareki są do tego najlepsze. Bardzo się cieszę, że one są w tym dodatku. Mega się jaram i w ogóle w tych najnowszych dodatkach. Uważam, że to jest coś, co powinno zostać już na stałe. I jest Tatsugiri E X, proszę bardzo. Smoczy Pokemon, y, ryba sushi. Dokładnie tak i jest. Udało się trafić pierwszego Pokemona Tera z tego dodatku. Jest wysoko, powiem wam, ludziska, jest wysoko. Lubię, lubię. Ja powiem wam, że no chciałbym potrafiać przynajmniej jednego E X-a z całego dodatku, chociaż wydaje mi się, że jeśli chodzi o E X-y, to nie muszę się niczym martwić. Zapomniałem chyba wam tutaj pokazywać kodzików, więc już nadrabiam, żeby nie było. Kodziki oczywiście dla was, szczególnie teraz na premierę są bardzo ważne, przydatne, więc polecam wam sobie tutaj zeskanować. Kto gra oczywiście w Pokémon T C G Live, jest Altaria, Raflecik, no i teraz najważniejsze, niestety nie, nic, nic z tego nie ma, ale dobra, zobaczymy, na tyle boosterków coś powinno być. Ja się nie martwię, po prostu lecę dalej. No i troszeczkę nakładam sobie tutaj większe tempo, bo nie chcę, żeby materiał trwał nie wiadomo ile, a tych boosterków jest naprawdę sporo do otworzenia, bo wychodzi na to, że, że z czterech E T B-ków mamy boosterków tak jak na cały booster box, więc tak naprawdę otwieramy tutaj całego booster boxa, można powiedzieć, jeśli chodzi o boosterki. Dlatego mam nadzieję, że podrobi, podrobi rewelacyjnie. No z jednego booster boxa wiem, ile kart dobrych może się wydropić, dlatego mam taką nadzieję, że nam się uda, szczególnie, że w tym secie jest też kilka pięknych trenerów, które chciałbym jak najbardziej trafić. Natomiast, co ciekawe, najdroższe karty z tego setu to są jednak karty Pokemonów, bo tak jak możecie wiedzieć z tego właśnie wcześniejszego mojego materiału, poza tym Pikachu, to drugą najdroższą kartą z tego setu jest Latias E X. Jeszcze nie tutaj, jeszcze nie tutaj, on się kryje, a zapomniałem właśnie o kodziku, więc proszę bardzo. Powiem wam, że to jest ostatni boosterek Z jednego z E T B-ków, więc muszę wam powiedzieć, że jeśli tak by miało wyglądać, e, dropienie z E T B-ków, to byłoby to dość przykre. Gdyby to był akurat ten jeden E T B, który zazwyczaj otwieramy, no to powiem wam, że nie byłoby to dla mnie, e, dobre doświadczenie. Jedna Illustration Rare'ka i jeden E X-ik to jest zdecydowanie za mało, więc mam nadzieję, że jeszcze coś się tutaj ukryje. Jest! Mamy to! Full artowy trener i o to mi właśnie chodziło. Surfer, proszę bardzo. Pięknie to wygląda. Ja mam jakąś słabość do surferów, powiem wam szczerze. No nie wygląda ta karta przepięknie. Jest! Dobra, mamy jakiś dropek. No to muszę powiedzieć, że ten pierwszy E T B nie wypadł aż tak źle. Zobaczmy, jak będzie dalej. Przechodzimy jakby do drugiej kubki, czyli do drugiego E T B-ka i zobaczymy, jak to będzie dropić. Będziemy dzięki temu mieć troszeczkę szerszą skalę i ogląd na to, jakie dropy mogą nam wypaść z E T B-ków. No i teraz pytanie, czy takie E T B-ki będą dropić nam lepiej mm, niż... O Jezus, piękny Marill tak w ogóle. E, czy będą nam dropić lepiej niż gdybyśmy kupili booster boxa? Kurczę, nie wiem, nie wiem. Będziemy mogli się przekonać. Jest ten piękny surfer, tylko w tej swojej innej formie klasycznej, z plażą z tyłu. Pytanie tylko, czy uda nam się trafić tą najdroższą trenerkę w sumie z tego setu. Jak ona miała? Nie Lilia, tylko Lisia, Lisie. Czy uda nam się trafić, bo jest to przepiękna karcioszka, chociaż muszę wam powiedzieć, że ja dużo bardziej, jeśli chodzi o trenerki, dużo bardziej preferuję tą Jasmine. Jeśli chodzi o to, to ona urzekła mnie dużo bardziej, więc szczerze mówiąc, pod samym takim wyglądem dużo bardziej wolałbym trafić właśnie ją jako karcioszkę. Natomiast z Lisi nie będę absolutnie narzekał, e, jeśli uda mi się trafić, no bo jest ona tyle warta, że za jej cenę kupiłbym sobie kilka jakichś podstawowych karcioszek, a dodatkowo jeszcze tą Jasmine, dokładnie tak, chociaż i tak najlepsze karcioszki tutaj no to są wszystkie Special Illustration Rareki Pokemonów, czyli poza właśnie Pokemonem, poza Pikachu i Latiasem tutaj jeszcze warto tego Milotika trafić, bo jest naprawdę, naprawdę sporo warty. I co ciekawe, Milotic chyba z tego co wiem jest droższy niż nawet Hydreigon, który na przykład w japońskim jest drugą najdroższą kartą, przynajmniej była, jak sobie patrzyłem. Kolejny psychodeliczny art, tylko tym razem Kakliona, więc dołączę sobie również na boczek do mojej kolekcji, bo tak jak, y, kiedyś to zapowiadałem na odcinku, kto jest tutaj stałym widzem, ten wie, że mówiłem wiele razy o tym, że planuję sobie założyć specjalny album, gdzie będę kolekcjonować jakieś ciekawe pokem-, jakieś ciekawe karty Pokemonów albo właśnie jakichś ciekawych artów i przyszedł ten moment, w którym właśnie zaczynam kolekcję swoich psychodelicznych Pokemonów. Wydaje mi się, że są tego jak najbardziej warte, natomiast jest w tych, e, tych artach kilka takich specjalnych karcioszek, które są zdecydowanie ogromnie za drogie. O, w ogóle Charkadecik jaki ładny tutaj, jak się świeci, na górze stoi, dumny z siebie. Aj, i Mastodon, który nie jest niczym rewelacyjnym. Powiem wam, że póki co ten E T B się nie zapowiada za dobrze. W ogóle nie. Nie wiem, co się dzieje. Ej, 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 ej. To jest bardzo zły znak, bo póki co otworzyliśmy już naprawdę sporo boosterków z tego E T B ka i nie wypadło nam jeszcze nic. O, jest Lisia. Patrzcie, jaka piękna tutaj idolka. Trenuje chyba tam w swojej szatni. Jest Azumarill. Bardzo ciekawa karcioszka, na którą warto się przyjrzeć, jeśli tam jesteście ze środowiska growego. Stunfisk, Passimian i jest Sylveon E X. Niby zwykły E X-ik, ale z wszystkich E X-ów, jakie są w tym secie, to jest chyba jeden z fajniejszych, jaki możemy mieć. Dziękuję bardzo! Jezus, bardzo mi się podoba. Jako wielki, nadworny fan Evolucji ogromnie dziękuję za ten przepiękny dropek. Bardzo mi się podoba. Właśnie czegoś takiego chciałem mieć. Właśnie co ciekawe, powiem wam, że rozmawialiśmy o tym na streamku. Jak co, to serdecznie was zapraszam. W każdy piątek tutaj robimy sobie booster breaki, w którym otwieramy wasze karcioszki, które wykupujecie. Rozmawialiśmy sobie o tym, że dlaczego w tym dodatku jest właśnie on, dlaczego jest ten Sylveon, ta karta Sylveona. No i tutaj powiedzieliście mi, że no dlatego, że po prostu w Japonii wyszły gotowe deki z tego, co pamiętam, Ceruledge'em właśnie oraz Sylveonem, prawie mi okulary z wrażenia spadły. No i dlatego on został tutaj przemycony do tego dodatku z jakiegoś, znaczy właśnie z tego powodu, że po prostu w Japonii wyszły gotowe deki na niego, więc trzeba byłoby go już wcisnąć, no bo normalnie w mecie będzie grywalny. Dlatego Sylveon jest tutaj jedyną karcioszką Evolucji, która zamiast y, do przyszłego dodatku, który w sumie będzie niedługo wychodzić, już w styczniu i który powiem wam, że robi dość niezłe mm, oro dla wszystkich fanów, powiem wam, że zainteresowanie jest ogromne, no to jest tutaj, tak wyjątkowo, więc polecam tutaj pilnować, jeśli chcielibyście wszystkie Evolucje mieć, to warto też skupić się na tym dodatku, żeby tutaj nie stracić. Okej. Okay. Przełknijmy te łzy goryczy, bo póki co mamy jednego E X-a, co nie wróży za dobrze, ale jeśli to będzie tak wyglądało, no to powinniśmy się spodziewać, patrząc po pierwszym E T B-ku, że już mamy jednego E X-a, więc teraz potrzebujemy jakiejś Illustration Rare'ki yy, i jakiegoś Full Arta, no może niekoniecznie trenera, ale po prostu Pokemona. Zobaczymy, zobaczymy. Zakładam, że po czterech E T B-kach będziemy dużo łatwiej mogli sobie tutaj określić, jak to wygląda. A póki co ostatni boosterek z naszego drugiego E T B-ka. No ten ewidentnie przedstawia się dużo, dużo gorzej niż wcześniej. My sobie zdaliśmy sprawę na przykład na live'ie z tego, że wychodzi średnio, że z jednego booster boxa jest jeden Pikachu, jeden jak, jedna jakaś karta Pikachu, mniej więcej. Czy to jest zwykły E X, czy full artowy Pikachu, czy ten właśnie Special Illustration rare'kowy. Zobaczymy, czy w trzydziestu sześciu boosterach E T B-kowych będzie podobnie i uda nam się trafić tylko jedną sztukę Pikacha. Natomiast Jest full artowy Slaking E X. Dobrze, dobrze, miło, miło. Jest jakiś full arcik. No na szczęście ten E T B nie był tak przykry, jak mógłby być. Jest, mamy dropik jednego z brzydszych Pokemonów w tym secie, chociaż nie narzekam, dropek to dropek. Lepszy taki full artowy Slaking niż jakaś powtórka, prawda? Przejdźmy do trzeciego E T B K. Zobaczymy. Już mam mniej więcej jakiś ogląd na tą sytuację i mam nadzieję, że teraz te następne E T B ki ewidentnie wydropią nam troszkę lepiej, troszkę lepiej, mam taką wielką nadzieję, ale będziemy przynajmniej mieć trochę więcej karcioszek, które może potencjalnie będą grywalne. W ogóle chcę zwrócić uwagę na pięknego Quaxliego tutaj, jak najbardziej. No zobaczymy, co nam poleci, jaka jest szansa. Dzięki temu wy też będziecie mniej więcej mogli sobie zobaczyć, jak wyglądają dropy z E T B-ków, czy są one warte waszej uwagi, czy chcielibyście je trafiać, no bo y, kupować i właśnie otwierać, czy może nie skupić się na innych typach produktów, bo powiem wam, że tutaj od kilku osób słyszałem, że no te E T B-ki nie są aż takie dobre, jeśli już kupiło się jednego, drugiego, trzeciego E T B-ka i się trochę tych pudełek ma, a kostki nie są potrzebne, bo jest jakaś osoba, która na przykład nie gra w karty i nie interesuje ją to aż tak bardzo, no to to prawda, E T B-ki może nie są aż tak dobrym produktem. Precious Trolley! Proszę bardzo, mamy piękny wózek ice packowy. Ja się ogromnie cieszę, wiecie dlaczego? Że to jest najbardziej chyba grywalny ice pack z tego setu. Jeden z najlepszych ice packów, jakie moglibyśmy tutaj trafić. Jest kilka, jest tu w ogóle bardzo dużo ice packów w tym dodatku, które można byłoby trafić, ale ten jest jednym z najlepszych, jaki moglibyśmy mieć. Ale reszta dropów nie powala. Wiem, że jeśli chodzi o ice packi jeszcze, no to ten... E, jak to było? Ten S A S Blender jest jednym z... To nie jest poprawna nazwa, żeby nie było, ale jest tam taki ice pack, który jest blenderem i on też jest bardzo grywalny i zakładam, że cenowo on też jest gdzieś wysoko w miarę, jeśli chodzi o cenę za e, ice pack'a. Natomiast zobaczmy, co będziemy mieć dalej. No Jasmine, no nie ta Jasmine, którą akurat my byśmy chcieli. Ach, dobrze, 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 no niech będzie. Tak będą mnie tutaj teasować powoli te boosterki. No ale ładnie, ładnie idzie. Zobaczymy, jak to będzie. No jak na razie nie wygląda to aż tak dobrze, jak mogłoby wyglądać na przykład w booster boxach. Czyżby bardziej opłacało się otwierać booster boxy niż cztery E T B-ki? No pod względem samej ceny trochę tak, natomiast pamiętajcie, że w tych E T B-kach jest jeszcze ta przepiękna promeczka, o której nie możemy zapomnieć. O, jest Grafaiai, jeden z moich ulubionych Pokemonów z Paldei. Przepiękna karcioszka, podoba mi się to. Castform Skaliger! Jezus, lubię Fuecoco, ale nie chyba aż tak. Ach, dobrze, dobrze, no może być, może być. No więc pod tym względem fajnie, że są te E T B-czki, jest ta promeczka. No ta promeczka, muszę powiedzieć, że jest warta E T B K w tą stronę. No ja, jak wam mówiłem, zawsze będę na premierę, może nie stricte na premierę, na pewno blisko premiery będzie zawsze E T B-czek otwierany, żeby utrzymywać moją kolekcję, żeby zawsze coś w tle stało. Terra Orbix, super, dobrze, dobrze. Sfil i Clobbopus. I mamy! Oj, tego się cieszę, bo to jest full artowy Black Kyurem E X. O, to jest dobra karcioszka. Wiem, że jest wielu, wielu fanów właśnie tego Pokemona. Coś tak czuję, że nie jednej osobie ślinka pocieknie na samą myśl o tej karcioszce. Dobrze, mamy jakiś cudowny kąsek tutaj. Mua! Pięknie. Dobra, lecimy dalej. Zostały nam jeszcze, z tego co widzę, cztery boosterki z tego E T B K. I mamy Ice Pecka oraz full artowego Kyurema. Nie jest tak źle. Kyuremik to jest też bardzo fajna karta i chyba jeden z droższych full artów, jakie mogą być w tym secie. Chyba najdroższym full artem poza Pikachu jest tutaj Archaludon, który w ogóle ma bardzo ciekawego tego full arta, muszę przyznać. Jakoś tak zaskoczył mnie swoim, e, swoją grafiką. Nie przedstawia, nie wygląda po prostu on aż tak bardzo jak full art w tą stronę. Mógłby, ja nawet mógłbym go pomylić z jakąś illustration rare'ką, tylko taką gorszą, z średnio przygotowanym artem, ale full artowo wygląda on po prostu troszeczkę inaczej. Wyróżnia się jak najbardziej. Natomiast zobaczymy, czy ten boosterek wyróżni się z tych wszystkich, które nam nie podropiły i da nam coś ciekawego. No na przykład właśnie Dugtrio jako Illustration Rare'ka, jest to ładna karcioszka, ale nie, no nie tutaj, nie tutaj. Natomiast Kilowattrel E X nam się tutaj trafił. Dobrze, miło, kolejny E X-ik. Mamy to, dobrze, że nie powtóreczka, jest to jakiś inny E X-ik niż mieliśmy. Miło, fajnie, przyjemnie. Może taki Archaludon? Mm, maybe baby, byłoby bardzo miło. Zobaczymy. Lećmy z tym, nie przedłużajmy, bo ten materiał i tak będzie zaskakująco dłuższy niż chyba reszta, dlatego zobaczmy. Globopus też tutaj ma pięknego arcioszka. Ketodl akurat nie, tutaj ten Titan ma arcioszka w tym dodatku, więc zobaczymy. Wib-, tak samo Wibra, o, Wibrawka ma akurat naprawdę pięknego. Tapu Lele nie ma i jednocześnie nie jest to też żaden rewelacyjny dropek, którego moglibyśmy mieć. Ech, bywa i tak. Ostatni boosterek z tego E T B K, trzeciego już. No i powiem wam, że Rewelacji to ja tutaj nie widzę, jest Exeggcute, tylko chcielibyśmy go mieć najlepiej na przedostatniej pozycji, bo będzie on naprawdę rewelacyjny. O kurczę, ja się nie mogę doczekać, aż stworzą Illustration Rare'kę Rotoma. Pamiętam, jak Alt Arcik z starych setów wyglądał naprawdę pięknie, więc mam nadzieję, że uda nam się trafić, ale udało nam się za to trafić co innego. Mamy Slackofa! To jest bardzo ciekawa karcioszka. Arcik naprawdę piękny, bo dosłownie na nim nic nie ma. Jest tylko właśnie Slakoff, który leży sobie na polu trawy z jakimś takim jednym kwiatuszkiem, który tam leży. Mój wewnętrzny artysta raduje się niesamowicie, gdy widzi tą kartę. O, jak najbardziej. Dobrze, no to powiem wam tak. Ten E T B-czek był w sumie nawet spoko, nawet fajnie to wyglądało. W porównaniu do poprzednich wydaje mi się tutaj full artowy trener Ice Pack i Illustration Rareka to jest dobry strzał. Trochę jak podobnie z pierwszym E T B-kiem. Również tam był full arcik, Illustration Rareka oraz E X w tym przypadku, nie Ice Pack, ale fajny, fajny, szczególnie, że jeśli chodzi o full arta, to dobrze się trafił, dobrze się trafił ten ostatni, więc zobaczmy, jak będzie wyglądał ostatni, można by powiedzieć, ten E T B-czek, jak będzie się przedstawiać. E, jeszcze nie udało nam się trafić na trzydzieści sześć boosterów e, żadnego, żadnej Special Illustration Rare. Fajnie by było, gdyby w takiej ilości boosterów udało nam się jakiś trafić. Dobra, jest Iwiaczek. To byłoby naprawdę cudowne, szczególnie, że kurczę, tych artów troszeczkę jest do trafienia, których ja bym pożądał w szczególności. No i o to właśnie chodzi i takie dropy mnie ogromnie cieszą. Alolański Exeggutor E X jako full arcik. No to mi się podoba, bo ten Pokémon i ten full art wygląda naprawdę cu, cudownie. O tak. Odkuwamy się powolutku, czyżby to był jakiś ewidentnie lepszy E T B-czek niż poprzednie. Mam taką nadzieję, bo mi tutaj ładnie, ładnie przywitał już na samym początku, więc chciałbym, żeby takie właśnie tempo dobrych dropów się jam utrzymało i żeby jeszcze poleciał, jeszcze ten Sirek nam tutaj poleciał. No zobaczymy, zobaczymy. Wiem, że wy na live'ach... O! Tak, dobrze, jest! Hydreigon, niepowtórzona, niepowtórzona karta E X-owa i to jeszcze jaka? Hydreigon E X. O kurde belemole, to mi się podoba. Takie karcioszki chciałbym trafiać. Czyli ewidentnie ten ostatni E T B-czek chyba będzie tym najbardziej szczęśliwym. Przynajmniej jeśli chodzi o Pokemony, to się naprawdę teraz zaczynają trafiać bardzo, bardzo pożądliwe. Dla mnie, jak najbardziej. O, ale taki E X-owy Pikachu gdzieś tam jeszcze jest, gdzieś tam jeszcze jest. A wiem, że Dropy z tego dodatku nie są takie złe, naprawdę ładnie potrafi podropić ludziom, patrząc jak to wyglądało właśnie na naszych live'ikach, więc mam taką wielką nadzieję. No i w dropach, które pokazujecie na, na moim Discordzie, na którego też również zapraszam, a o którym właśnie rzadko wspominam, więc serdecznie Was zapraszam. Jeśli chcielibyście tutaj mieć kontakt z naszą społecznością, pochwalić się może swoimi dropami z takich dodatków, to serdecznie Was zapraszam, albo jakbyście mieli po prostu jakieś pytania, zawsze służymy pomocą. Tak samo jak mam nadzieję ten booster służy mi dropami. Jednak nie, jednak nie, w ogóle nie. Rabska to nie jest to, czego byśmy najbardziej pożądali. Fajne karcioszki, ja sobie później z tych karcioszek oczywiście te najbardziej grywalne powyciągam. Trochę sobie już materiałów oglądałem, trochę się zapoznałem, które tutaj karcioszki e, mogą być warte sobie podtrzymania, bo kto wie, czy nie będą grać w przyszłości. Wszystko zależy właśnie od stworzonych deków, archetypów deków, jakie mogą się tutaj pojawić. Aj, Trapinch jako przedostatnia karta, ostatnia, niestety nie. Dobra, no teraz lekka posłucha w dropach, chyba będzie trzeba podlać trochę te boostery, może jakimś tutaj y, tańcem szczęścia na podkręcenie dropów, byłoby naprawdę cudownie. Pie- o, też piękny tandemausik, taki rysowany, kreskówkowy, prosto wyciągnięty Sweepa, która jest ewidentną jesieniarą, jak najbardziej. No temu Dugtrio to ewidentnie zazdroszczę, tak pięknej, bujnej grzywy. Chciałbym mieć tak dobrze zadbane włosy, jak... Ach, jak o oni. Ale teraz najbardziej, bardziej niż takich pięknych włosów chciałbym dropów. Dokładnie tak. Ja chyba już mówiłem na poprzednim materiale, że jeśli chodzi o ulubioną kartę z tego setu, jaką mam, to jest ten Giacomo. To jest karta, której najbardziej chciałbym mieć, jeśli chodzi o trenerów. Głównie ze względu po prostu na moją kolekcję Husbando. Natomiast nie zmienia to faktu, że nadal poprzednie trenerki trafić chciałbym równie bardzo, głównie ze względu na ich cenę. <laughs> Jak najbardziej, przecież z takiej jednej trenerki to ja bym miał z trzy Giacomo, a to mnie już yy, jara, jak najbardziej. O, Chien-Pao również w miarę ciekawa, interesująca karcioszka do gry, natomiast nieciekawa, jeśli chodzi o nasz piękny dropek, który mam nadzieję kryje się właśnie tutaj. Czy to ten boosterek pokaże nam, co ten dodatek ma w zanadrzu? No nie wiem, ale powiem wam, zrobi- możemy zrobić sobie takie szybkie podsumowanie, pokażę wam wszystkie dropy pod koniec tego materiału, byście mogli sobie spojrzeć e, bardziej e, szeroko na właśnie dropy z E T B-ków. Wiem, że oczywiście cztery E T B-ki to nie jest e, wystarczająca próbka dropów, aby móc tutaj wydawać jednoznaczną ocenę, czy opłaca się je kupować, jak najbardziej nie.
bo przecież mogłem mieć po prostu bardziej felerne albo właśnie trochę lepsze E T B ki, szczęście mogło mi dopisać albo nie. Natomiast i tak daje to chociaż jakiś większy ogląd na sytuację, będziecie mogli decyzję podjąć. Niemniej nadal uważam, że kupienie jednego E T B K na dodatek jest to pewien, no dla mnie przynajmniej must have. No to jest taki produkt, którego na każdy dodatek warto sobie kupić, żeby mieć tą promkę, żeby mieć ładnego boksa. Ale czy będziemy mieć równie ładny dropek? No chyba nie. Jest powtórka Kilowattrela i X. Bywa, bywa i tak. Jeśli chodzi o wszystkie dropy, tak wygląda właśnie zestawienie wszystkich dropów, jakie udało nam się trafić z czterech E T B-ków. Zastanawiam się, możecie dać znać, jakie wy mieliście dropy i czy u was udało się trafić lepiej. Dziękuję wam serdecznie, do przyszłych shortów, filmów i live'ów. Niech Pikachu będzie z wami. Hej!